Mam nadzieję, że mnie słychać, bo nie mamy mikrofonu.
Dobrze słychać.
Tak, ale jesteśmy dzisiaj team dobrany. X S i X X L, sorry, to w sumie powinnaś mieć też X X L <laughs> w razie co. E, ja mam dzisiaj babskie dni, także koszulka jak najbardziej idealnie się wpasowuje i pokażę Wam dzisiaj, jak się trochę zmienił mój trening z racji tego, że jednak e, od dwóch tygodni tak gdzieś bóle e, a propos mojej kontuzji wracają i jeszcze nie wszystko jest tak idealnie, więc muszę, <laughs> muszę niestety zrobić parę kroków w tył. E, więc pokażę Wam modyfikację. Tak naprawdę jeżeli chodzi o mój trening góry, to nic się nie zmieniło, Zmi- czyli lecę z Extreme Bikini Challenge bez zmian, natomiast jeżeli chodzi o treningi dołu, no to one są takie bardziej rehab teraz, rehab to odwyk, takie rehabilitacyjne. Tak, więc e, jeżeli chodzi o pierwsze ćwiczenie, to dzisiaj w sumie zaczynaliśmy od Bułgarów. Pierwsze co, to e, tak jak zawsze trzymałam sobie ciężar w przeciwnej dłoni do tego, co robiłam, do jakiej nogi robiłam, czyli lewa noga, prawa ręka. To w tym momencie jakby ciężar e, na nodze, w sensie noga i ręka, w której trzymam ciężar, jest na tej samej stronie. E, I zdecydowanie ciężar jest zmniejszony, a wszystko po to, żeby jakby tą stabilizację tutaj w pełni kontrolować i czworobocznym lędźwi tutaj kontrolować, który u mnie niestety przy okazji tej kontuzji i tamtego roku stał się bardzo mocno jakby permanentnie napięty i nieaktywny też, przez to znaczy się osłabiony. Także ja też Bułgary sobie robię w taki sposób. Jeżeli chodzi o drugą <laughs> część tego ruchu, której muszę pilnować, to jest dokręcanie oczywiście biodra, tak żeby ten był czworoboczny mocno zaangażowany, ale także jeżeli chodzi o moją prawą stopę, mam gołej stópki, także nic się nie stanie, to to miejsce muszę pilnować, żeby było mocno wbite w ziemię. I w tym, <laughs> i w tym akurat pomógł mi właśnie ogarnąć to wszystko Brzyc spod sztangi, który ostatnio nas odwiedził w Warszawie, w sensie był przy okazji szkolenia, ale wpadł nam pomóc i ponagrywać z Piotrkiem, także bardzo dziękuję. Więc lecimy dzisiaj z Bułgarami. Zakwasy i ogólnie podcięcie mięśnia na stopie to jest w ogóle inny poziom czucia mięśniowego. Drugim ćwiczeniem będzie R D L u mnie z hantlami, dlatego że to jest dla mnie taka wersja, gdzie jestem w stanie mniej obciążyć jednak ten prostownik, więc też to sobie wybieram, bo jest to bezpieczniejsza opcja. Natomiast nadal zdarzało się w ostatnich treningach, że była to też pozycja bólowa u mnie. Więc zobaczymy, jak dzisiaj po prostu będzie. Niestety to wyglądało tak, że przez dwa te miesiące, czyli styczeń, luty, kiedy wróciłam na siłownię, nie bolało mnie nic, super mi się trenowało. To pocisnęłam sobie z ciężarem Jakby zaniedbałam też e, do końca te, to, co miałam robić, bo wiecie, no już nic nie bolało, więc poleciałam sobie tak jak mogłam, bo już też miałam dość tych ćwiczeń e, <laughs> rehabilitacyjnych trochę. Trochę sobie po prostu poszalałam i przez to, to co miało być wzmocnione, nie było wzmacniane. E, to, co było do tej pory mocne, pozostało mocne, jeszcze, jeszcze bardziej się wzmocniło, no bo też zrobiłam progres jakiś tam e, z ciężarami, <laughs> więc po prostu tak niefortunnie pewnie się to złożyło, że akurat jak zaczęłam redukcję, zaczęło gdzieś to powoli wracać, więc dlatego też teraz takie zmiany. Więc rada dla wszystkich osób, które wracają po kontuzji, nie bądźcie tacy narwani jak ja. Chociaż u mnie to się odciągnęło prawie rok, więc usprawiedliwiam się tym.
Kiedy pójdzie na Nie ma, nie ma, nie ma. To już daję sobie i w poniedziałek też. Dobra, we wtorek. To już służby to wtorek.
Trzecim ćwiczeniem będzie u nas hip thrust i jak widzicie, dla mnie łapka jest za wysoko dość, także dobrym tipem jest na przykład podłożenie sobie talerza pod dupkę, jeżeli macie za wysoką łapkę. Teraz sobie zrobimy ćwiczenie na mięsień pośladkowy średni z piłą. Ćwiczenie, które może gdzieś wam się tam obiło, a raczej zobaczyło. Ja akurat robię z taką mniejszą piłeczką miękką. Możecie też robić z piłką taką dużą fitnessową. <clears throat> Jestem ciekawa, jak tutaj sobie poradzi z tym ćwiczeniem. Ja teraz je robię codziennie w, w, jakby w swojej, w swoim planie. Wczoraj miałam górę, też je robiłam. Mięsień średni pali przy tym niesamowicie, natomiast ja mam z jednej strony właśnie ten mięsień pośladkowy średni znacznie osłabiony w porównaniu do drugiej. Dlatego teraz tą dysproporcję też muszę wyrównać tutaj. Jak coś, to sobie nie diagnozujcie sami, co macie słabe i tak dalej, dlatego że czasami jest to tylko i wyłącznie kwestia tego, że jesteśmy lewo-praworęczni, jest to kwestia na przykład naszej budowy ciała, ale także na przykład oj, ale także na przykład skrzywienia kręgosłupa, skoliozy i tak dalej. Więc zawsze lepiej, jeżeli macie takie podejrzenia, skonfrontować to po prostu z dobrym fizjoterapeutą. Sami nie, jakby nie róbcie tego tak i nie róbcie ćwiczeń więcej na jedną stronę, więc się tym absolutnie nie sugerujcie. U mnie zarówno to skonfrontowałam, jak i z fizjo moim, czyli Wojtkiem, jak i z Brzytem, także mogę to robić bez jakby zastrzeżeń, o tak, jakby wręcz muszę to robić, <laughs> wręcz mi kazali, bo naprawdę bym nie chciała sama z siebie. Nienawidzę tego ćwiczenia, ale naprawdę poślad płonie niesamowicie, w sensie średni.
Dobra, więc przechodźmy do mojego znienawidzonego ćwiczenia. Ustawiamy się przy ścianie z piłką taką większą lub mniejszą, jak w moim przypadku. I kolano, i stajemy na, no w tym przypadku przeciwnej nodze do ściany. I kolano nogi, która jest od ściany, wpycha piłkę jak najmocniej, jakby, jakby chciała ją przytwierdzić do ściany. Ta pozostaje stabilnie razem z biodrem w miejscu. Unosimy nogę, cały czas wpychając to kolano do ściany i wykonujemy ruch hip hinge na jednej nodze i wracamy. Tutaj także pilnuję właśnie, żeby biodro było, biodra były, kolce biodrowe w tej samej pozycji i właśnie ta stopa, o której mówiłam na początku, także była wbita przy wewnętrznej stronie w ziemię. Jest ćwiczonka, tylko Piotrek ma z dużą piłką.
Przejebane, nie podoba mi się. Wolałbym robić Bułgary z czterdziestkami.
<laughs>
Jest bardzo, jest bardzo niefajne.
Jak czujesz średni?
Bardzo mocno pali. Ogólnie najbardziej właśnie czuję ten średni i stopę, nie? Dosłownie czuję...
I też po tej stronie akurat u Piotrka, gdzie miał zerwane więzadło, jest słabiej. Więc też...
Tak, dosłownie czuję, czuję jak mi tą... E, jak mnie stopa pali, nie?
No.
Mega dziwne uczucie.
To, co mówiłam na początku, inny wymiar. I ostatnie dzisiaj ćwiczenie, jak chodzi o trening dołu, to będzie uginanie nóg na maszynie albo ławka rzymska, w sensie tak zamiennie sobie robię. Także w zależności od tego, na co mam ochotę, dzisiaj robię trening z Piotrkiem, także będzie to uginanie nóg na maszynie. E, tak jak widzicie, no treningi są o wiele mniej objętościowe niż normalnie w, e, miałam i normalnie także w programie też ciężar jest niższy, ale to wszystko dlatego, żeby gdzieś te dysproporcje e, u mnie wyrównać między stronami i też e, dojść do, no wiecie, pełnej sprawności, żebym sobie mogła już potem bez bólowych <laughs> konsekwencji dźwigać. Także tak. Tu, tu.
Mhm. Możemy tu.
Jeżeli chodzi jeszcze o moje ćwiczonka ekstra, super, super przyjemne, to między innymi jest to na ławce rzymskiej ćwiczenie na czworoboczny lędźwi, czyli na wzmocnienie czworobocznego lędźwi, czyli jakby jestem bokiem do ławki i tylko wykonuję tą końcową fazę z pięć, tak żeby on też popracował w ruchu, nie tylko w izometrii. Side planka, dead buga, wszystko co wzmacnia mięśnie core, też dlatego ostatnio poszłam na lekcję pilatesu, żeby też te mięśnie na miednicy, wszystko tutaj powzmacniać, dlatego że ja mam mocny mięsień prosty brzucha, natomiast wszystko co jest pod nim, może nie tyle, że jest słabe, ale powinno być o wiele mocniejsze, tak samo mocne jak ten mięsień prosty brzucha. <clears throat> Więc też nad tym jest praca. Natomiast jeżeli chodzi o core, no to nie jest źle, w sensie o te mięśnie tutaj z przodu, natomiast od tyłu, z tyłu już jest gorzej, co?
Hejka! Co by było, co umierasz?
Robię vloga.
I tu mój potreningowy posiłek, czyli proteinowa granola, jogurt proteinowy, e, albo skyr, jak wolicie, banan i truskawki lub jakiekolwiek owoce, jakie macie. Także idę jeść. Dobra, moje kochane, więc możemy sobie już teraz pogadać, zrobić taki update, bo nie robiłam go od ponad dwóch tygodni. E, jak już wiecie, po wstępie, czyli po treningu, e, wróciły mi dolegliwości bólowe, e, związane jakby konsekwencje mojej kontuzji, dalsze konsekwencje. Więc chciałabym Wam też dzisiaj o tym trochę powiedzieć i Wam to przybliżyć, dlatego że też nie robiłam update'ów a propos wyzwania właśnie z tego powodu. Jak wiecie, w tamtym roku przez dziewięć miesięcy zmagałam się z kontuzją, dopóki ktoś mnie nie zdiagnozował. Potem miałam operację, więc przerwa od treningów także była. No i od stycznia sobie wróciłam od, do treningów i do końca lutego tak naprawdę doszłam we wszystkich prawie ćwiczeniach do swoich obciążeń sprzed kontuzji. I potem się trochę wysypało. Otóż yy, nie powinnam na to wychodzi robić tego tak szybko albo robić to równocześnie z bardzo mocnym i dokładnym wzmacnianiem partii mięśniowych, które osłabły mi przez okres czy to tamtej kontuzji, czy to potem po operacji. Nie mam pojęcia, tak naprawdę nikt nie wie, kiedy jakby coś się wydarzyło, dlatego że zbyt wielu specjalistów mnie wcześniej nie zdiagnozowało, w sensie nie dostałam dobrej diagnozy wcześniej, mimo że miałam wszystkie badania robione, byłam u naprawdę dobrych specjalistów, to mimo wszystko trwało to, jak wiecie, dziewięć miesięcy, zanim trafiłam do Wojtka, który, Jabłońskiego, który mi w końcu pomógł i namierzył mój problem. Więc tak naprawdę ciężko stwierdzić, na jakim polu to się rozegrało. Wiem tylko tyle, że zdarzyło się to w styczniu. Po końcówce poprze- tego poprzedniego roku, czyli dwudziestego pierwszego, gdzie no bardzo dużo miesięcy miałam miesięcy stresowych. Był to najbardziej stresujący, chyba jeden z najbardziej stresujących takich lat w moim życiu. Był to naprawdę ciężki, e, ciężka końcówka roku i prywatnie, i zawodowo, i w ogóle w, ze wszystkich stron, więc też trochę wydaje mi się, że może to też było trochę odbicie e, tego, że bardzo dużo pracowałam, dużo się stresowałam. Nie mam pojęcia, tak sobie teraz mogę gdybać tak naprawdę tylko. Ale nie przynudzając, to tak jak już po treningu wiecie, mam osłabione chociażby mięśnie stabilizujące jakby core, czyli te od kręgosłupa, czyli czworoboczny lędźwi, biodrowo-lędźwiowy także jest osłabiony i jest spięty, dlatego też muszę go rozluźniać codziennie, rolować razem z czwórką, mobilizować go, no i też wzmacniać. Podobnie jest z mięśniem czworobocznym.
On tak naprawdę u mnie ostatnio najwięcej dolegliwości bólowych wywołuje, czyli mięsień czworoboczny lędźwi, natomiast jest to końcowy jakby efekt tego wszystkiego, co jakby jest zaburzone w moim ciele i to jest tak jakby końcowy efekt. Nie, sam problem nie leży tylko w rozluźnieniu mięśniu, mięśnia czworobocznego lędźwi, a w naprawieniu całej postawy, zaczynając od stópki. Właśnie dzięki Brzytowi i spod sztangi i właśnie Wojtkowi wszystko udało mi się tak naprawdę w głowie poukładać do kupy, że wiem, co ciągnie ze sobą dalsze konsekwencje, co z czego wynika, bo najbardziej frustrowało mnie niezrozumienie tego, co dzieje się z moim ciałem i co powoduje taki, a nie inny stan. Bo często ten ból nie był, nie towarzyszył mi bezpośrednio na treningu, a właśnie po, kiedy schyli-, schyliłam się podnieść rola, kiedy wyciągałam mu zabawkę, kiedy na przykład kucnęłam do torby, to były takie, wiecie, sporadyczne czynności, wkładanie leginsów. I przez ostatnie też dwa tygodnie bardzo ciężko mi było na bani, w sensie na głowie. E, nie będę ukrywać, ten rok kontuzji, kiedy nie wiedziałam, co się ze mną dzieje, nikt nie potrafił mi pomóc. E, właśnie przez te dziewięć miesięcy był dla mnie bardzo wymagający psychicznie pod tym względem. I teraz, kiedy jakby już wróciłam do tych treningów bez obciążenia, jakby <laughs> byłam mega zajarana tym od początku. Naprawdę chodziłam tak, jakbym była początkująca, w sensie z takim samym zapałem jak na, w pierwszych moich e, miesiącach, kiedy zaczynałam treningi siłowe i się w nich zakochałam, to właśnie z takim samym zapałem teraz chodziłam te dwa miesiące, czyli styczeń, luty na siłownię i właśnie ten progres, który robiłam i tak dalej, bardzo jakby mnie budował, cieszył i w momencie, kiedy to się wszystko jakby posypało znowu, to znaczy wróciły mi te dolegliwości, nie byłam w stanie na przykład trenować znowu tak, jakbym chciała, bo ten ból mi gdzieś doskwierał, no to nie będę ukrywać, że jakby strasznie źle się czułam, w sensie mm, nie było treningu chyba w tamtych tygodniach, e, dołu ciała, czy na przykład cardio, po których nie wyszłabym po prostu z płaczem z siłowni. W sensie nie wsiadałabym do samochodu i nie zaczęła ryczeć po prostu. E, I chcę być z wami szczera, bo to jest jakby też element mojej drogi. Nie chciałam, jakby, nie chcę, żebyście byli obecni w tym, w sensie nie chcę wam się pokazywać w tym najgorszym okresie, czyli tych na przykład dwóch tygodni, bo jeżeli mówię wam już o czymś tutaj, no to chciałabym, żeby ta, ta, ta jakby część była za mną w jakimkolwiek stopniu. Teraz poniekąd jest dlatego, że przynajmniej jakby wiem, co mam robić w końcu, yy, wiem, co się dzieje ze mną, z czego to wynika, więc to zrozumienie jakieś tam jest w mojej głowie i to jest dla mnie najważniejsze, że jakby rozumiem, co się dzieje w moim ciele, bo to jakby z czego co wynika i o, i o co muszę zadbać, bo to było dla mnie jakby kluczowe i brak tego <laughs> elementu powodował bardzo dużą frustrację. Także też przez to ja jakby, powiedzmy sobie, póki co w wyzwaniu jestem w połowie, więc ja do tych treningów na pewno wrócę, ale dopiero w momencie, kiedy dostanę zielone światło od Wojtka, od mojego fizjoterapeuty, bo mnie pewnie udusi, jeżeli bym coś zrobiła jakby wbrew jego zaleceniom albo coś nie tak.
E, dlatego że jemu też mocno zależy na tym, żeby mnie wyprowadzić z tego, co jestem mu mega wdzięczna. Bardzo ciężko mi jest się teraz powstrzymać przy tym wszystkim, bo no, tak jak mówiłam na treningu, te treningi nie są jakby takie do końca przyjemne, bo nie ma tej satysfakcji z treningu. Czuję się, jakbym je robiła na pół gwizdka, ale kiedy przesadzę, mogę sobie zrypać jakby to, nad czym pracowałam, to znaczy zrobić ten kolejny krok wstecz, którego nie chcę robić, więc pod tym względem jakby też to są dla mnie psychicznie ciężkie treningi, jakby jak kiedykolwiek mieliście jakiekolwiek urazy, rehabilitację, złamania i wracanie do jakiejkolwiek sprawności, to pewnie wiecie, o co chodzi, że te wszystkie ćwiczenia nie przynoszą, mm, one często frustrują, one nie przynoszą jakby takich wizualnych efektów, one, w sensie często, zależne, zależy czego dotyczą oczywiście, nie przynoszą takiej satysfakcji z ich wykonania, dlatego że są bardzo ciężkie psychicznie. I te treningi bardziej męczą głowę niżeli ciało i to też jakby, w-, zwłaszcza w okresie redukcji, to nie jest jakby ten bodziec, który ja bym chciała odczuwać. I ja też często działam w takim trybie mm, na całość albo nic. Jakby ja nie potrafię, wiecie, <laughs> nie chodzić na treningi przykładowo i nie ćwiczyć i trzymać michę na sto procent, bo dla mnie to jest takie, w sensie trzymać michę na redukcji, o tak, że w sensie być w deficycie, bo dla mnie to jest po prostu bez sensu. Jakby ja tak czuję od środka i ten stan jest dla mnie bez sensu, bo no po prostu ja tak mam, nie będę wam tutaj tłumaczyła, bo kto ma zrozumieć, ten zrozumie. I po prostu wtedy wolę sobie jeść na czuja i nie przejmować się aż tak tą michą, więc dla mnie to też jest dodatkowo w tym momencie ciężkie, dlatego że też czuję, że chciałabym zredukować, jednak nie mogąc wykonywać tak ciężkich treningów i jakby cały czas zważając na to, na te moje słabe punkty, <clears throat> ciężko mi jest po prostu to wszystko pogodzić. Także będę się starała, ale zobaczymy, z jakim skutkiem, dlatego że też nie chcę się zajeżdżać jakby psychicznie i jeszcze bardziej sobie nakładać do głowy a propos redukcji, tego, że coś mi nie wychodzi, w momencie, kiedy muszę dojść do ładu ze swoim ciałem i wyrównać i przywrócić mu taką najlepszą sprawność naprawdę, jaką miałam w życiu. Już nie, nie będę jakby kłamała. Ja teraz dążę do tego, żeby to ciało moje było jak maszyna nie do zajechania i chciałabym żeby to osiągnąć, bo wiem, że znowu jak wrócę, będzie to samo, co było w styczniu, w lutym i ja muszę być po prostu na to przygotowana. Ja wiem, że nie dam rady po prostu działać sobie, że tak o na trochę, wiecie, nie, nie dawać z siebie wszystkiego na treningach, bo ja po prostu cholernie za tym tęsknię po tym czasie. I no muszę to teraz zrobić teraz e, trochę bardziej rozważnie, żeby potem móc, mam nadzieję, do tego wrócić tak, jakbym chciała i tak, jak mi to sprawia na sto procent przyjemność. Więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym też jakby z głową dała radę w tym wszystkim wytrwać. Przepraszam, jeżeli jakby ta pogadanka nie jest dla Was motywująca, tak jak powinna być jakby przy okazji naszego wyzwania i mam nadzieję, że nie odbierzecie tego jakby źle, ale też chciałabym podzielić się tym, co się dzieje u mnie, no i że to nie jest zawsze tak różowo, kolorowo i po prostu To jest w tym momencie element mojego życia i tego, co też dotyczy mojej, mojej działalności w social mediach. Mam nadzieję, że mimo wszystko zrobicie to dla mnie i nie poddacie się i będziecie, wy wytrwacie w tym wyzwaniu do końca. Ja, tak jak mówię, też w nim wytrwam i wrócę do niego, jak tylko dostanę na to zielone światło, to wrócę do tego momentu, na którym jakby musiałam zrezygnować z tych treningów. Co prawda treningi góry nadal są na takim samym jakby, są te same treningi, treningi dołu są zmodyfikowane, więc jakby częstotliwość treningów u mnie w tygodniu jest taka sama jak w wyzwaniu, z, ty-, z tym, że to nie jest jeden do jeden to, co chciałam, żeby to było i jak chciałam działać. Także żeby mi się cieplej na serduszku zrobiło, to możecie same napisać, jak Wam idzie w wyzwaniu, na jakim etapie jesteście, jakie efekty macie po tych tygodniach, yy, czy tygodniu, w zależności od tego, kiedy zaczęłyście, i troszeczkę podnieść mnie na duchu, bo to naprawdę zawsze dobrze na mnie działa. Jeżeli chodzi o Satinva Collection, to chciałam Wam pokazać parę nowości. Nie jest to premiera nowej kolekcji, jest to premiera między innymi nowego modelu biustonosza oraz premiera koszulek, które już widzieliście chociażby dzisiaj na treningu. I premiera jest też w tym okresie, dlatego że jest to premiera, zwłaszcza jeżeli chodzi o nowy model biustonosza z okazji urodzin marki Satinva Collection, także mega się cieszę i cieszę się, że w ogóle jesteście już tyle ze mną, że ta marka cały czas się rozwija dzięki Wam tak naprawdę, dzięki Waszemu zaufaniu i tym, że jesteście ze mną cały czas i wspieracie mnie w tych działaniach, więc naprawdę bardzo Wam z, tej, z tego miejsca dziękuję, że dajecie mi taką możliwość, bo jak wiecie, stworzenie własnej marki odzieżowej i praca jakby nad tym była jednym z moich marzeń i totalnie jakby chciałam się temu poświęcić. Cieszę się, że mam nadal taką możliwość i dajecie mi po prostu taką możliwość. Więc też z tej okazji chciałam właśnie wypuścić coś ekstra i jest to limitowana edycja tego staniczka, jeżeli chodzi o ten kolor, więc on nie będzie jakby normalnie w ofercie dostępny, jest dostępny z okazji premiery teraz i jest po prostu przepiękny. Jakby jak ja zobaczyłam ten materiał, to ja wiedziałam, że ja muszę zrobić jakby coś z niego. Jest tak po prostu obłędny. Ja już go Wam pokazywałam jakiś czas temu i za chwilkę pokażę Wam także ten biustonosz, nowy model, nowy materiał. I tak wygląda nowy model stanika i nie wiem, czy tutaj światło na tyle Wam to yy, jakby potrafi zobrazować. I zanim omówię model stanika, to spójrzcie na ten materiał. Ja zaraz to zrobię jeszcze z lampą i pokażę Wam, jak on pięknie, ale to widać, jak pracuje pięknie na świetle. Ja jestem po prostu zakochana w tym materiale i on przypomina mi yy, łuskę syrenki. Jakby to jest coś, co mi się z nim mega kojarzy.
Więc tak prezentuje się biustonosz. Też podwójne tutaj ramionczka, które dają dobre utrzymanie, elastyczne są i fajnie tutaj podtrzymują biust, także pas jest tutaj dodatkowo wzmocniony, ale nie odrobi nam tutaj żadnej bułeczki, nie wrzyna się, natomiast daje dobrą podstawę do podparcia właśnie biustu, także, także też na pewno większe biusty średnie będą się dobrze czuły właśnie w tym kroju staniczka. Jeżeli chodzi o plecy, to jak wiecie, jestem fanką ozdobnych krojów na plecy i tutaj nie jest inaczej. Mamy tutaj właśnie taką szparkę, trójkąt, wycięcie na plecy oraz siateczkę, która jest także elastyczna, także ona też się super dopasowuje właśnie do naszego ciała, nic tutaj nie odstaje, nic się nie wbija i one są połączone tutaj właśnie w taki sposób, odsłaniając nam pięknie plecy i super je modelując właśnie także od tyłu. Także naprawdę jestem zakochana w tym modelu. Oczywiście zobaczycie go też w innych kolorach, natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny model w tym konkretnym materiale, czyli z syrenkowym wykończeniem, jest to edycja właśnie limitowana z okazji urodzin marki. Także odsyłam Was też od razu na stronę właśnie po te biustonosze, bo naprawdę daję sobie nie wiem co uciąć, że zakochacie się w nich. Tak jak ja. No i kolejną rzeczą, którą już widzieliście na treningu, są oczywiście koszulki, natomiast chciałabym od razu Wam tutaj zaprezentować to, jak ja te koszulki noszę, jak je wiążę, żeby one też tak wyglądały. Same koszulki są oversize'owe, w sensie one są nietypowymi t-shirtami, takimi dopasowanymi, tylko są z, jakby już z wyjścia oversize'owe. Więc po pierwsze na plecach motywujący napis, który też ma nas odpalać i dawać kopa każdego dnia, więc to chciałam też, żeby te koszulki zawierały. No i na przodzie logo. Jest to stuprocentowo bawełniana koszulka i tak na mnie wygląda X S K. I o, tak, taką ma długość, tak wygląda. Natomiast jak już przyczailiście, ja lubię ją sobie tak trochę podnosić tutaj do góry, żeby raz zaznaczyć tutaj fajnie talię i biodra. No i oczywiście odsłonić piękne legginsy. Także jak ja zakładam koszulkę, ale czy jak ja ją wiążę. Ja lubię sobie robić to nie w taki sposób, że o, robię. Możecie to też oczywiście tak zrobić, że sobie wpychacie wszystko po prostu do środka i bum. I macie. Możecie też to zrobić lepiej. Otóż bierzecie sobie róg tutaj tego i na skos wpychacie po drugą stronę, pod stanik oczywiście, i róg z drugiej strony. I robicie analogicznie to z drugiej strony. I tutaj stanik Wam będzie przytrzymywał wszystko. Natomiast ona tutaj też będzie bardziej dopasowana z przodu. Możecie to sobie też tutaj regulować poprzez jakby wciśnięcie dalej materiału. I wtedy ona z przodu tutaj fajnie nadaje nam objętości właśnie w ramionach. Przylega do talii, gdzie zaznacza nam też naszą figurę klepsydry. No i uwydatnia pośladki. Także ja w taki sposób najczęściej ją wiążę. I potem po prostu musicie sobie w lusterku ją ułożyć tak, żeby Wam się tutaj dobrze układała, aby była jakby luźna wszędzie.
Żeby nie ograniczała Wam ruchów. I popra- jak poprawicie sobie ją już w tym, no to będziecie wiedziały, że to jest to, czego szukacie. Drugi sposób, robimy sobie tak, że tutaj, gdzie mamy te boczne szwy, patrzymy, gdzie mamy sobie je wepchać, <laughs> że tak powiem, żeby były na swoim miejscu. Czyli także wpychamy je tutaj pod staniczek i ten materiał, który nam tutaj zostanie, także zawijamy pod stanik. Staramy się go rozkładać, żeby on też nie był w jednym miejscu, żeby nie tworzył nam jakiegoś sztucznego garba i nie zaburzał tej sylwetki. I także tutaj z przodu nam się tworzy fajna jakby tutaj e, klepsydra i zaznaczenie talii. Także to są takie moje sposoby na to, jak ja sobie ten t-shirt ubieram na trening. I <laughs> powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o takie dni, kiedy się gorzej czuję, na przykład tak jak dzisiaj, mam swoje dni e, i ten brzuch jest wzdęty, jeżeli chodzi o babskie dni, lub po prostu, nie wiem, więcej zjadłam albo jedzenie źle mi weszło na brzuszek i nie jest on taki płaski, to najlepiej właśnie mi się sprawdza ten t-shirt, bo on wtedy właśnie fajnie zaznacza tyły, a nie odkrywa tak przodu, który bym bardzo chciała ukryć. Okej, jestem w trakcie właśnie montażu i przepraszam, że wyszedł tak chaotyczny materiał i tak chaotyczny vlog, ale w sumie moje ostatnie dni takie były, więc to bardzo oddaje klimat tego, co się ostatnio u mnie działo. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Zapraszam Was serdecznie na premierę na stronę, bo właśnie teraz też siedzę i montuję vloga, obrabiam zdjęcia produktowe, tak abyście mogli się już w niedzielę po południu cieszyć nowymi produktami, a raczej dostępem nowych produktów, premierą nowych produktów, czyli tym, o czym mówiłam Wam w tym vlogu wcześniej. Dajcie znać, czy taki surowy materiał, vlog taki turbo realistyczny i turbo taki surowy Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym materiale. Ja za, na ten tydzień jadę mm, do Barcelony, więc pewnie nie będę nic nagrywała, bo mam zamiar troszeczkę wychillować mocniej. E, natomiast e, na pewno po powrocie nadrobimy materiały, więc do zobaczenia.